Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer i teraz w kolejnym odcinku z Mortal Kombat jeden, jeżeli chodzi o rozdział Armagedon, a dzisiaj przed nami Kenshi, ła, ła, ła. No, będzie ciekawie na pewno. <laughs> No Boże, wybaczcie. Będzie na pewno ciekawie. Dlaczego dzisiaj Armagedon? Ponieważ chyba w okol-, tak, jeżeli mi się wydaje, to w kolejności chyba powinien być Robocop, albo nie jestem pewien, albo Classic Tower jakiś chyba. Bo dwa dni temu był Armagedon. Ale dlatego głównie, o Boże, dlatego głównie Armagedon, że wstałem dzisiaj mega późno, czyli około szesnastej prawie. Dlatego, że czułem się wczoraj tragicznie, moi drodzy, i przez całą, całe te osiem godzin w robocie był dramat. Nie wiem, wstałem, bolały mnie każde mięśnie w moim ciele. Dramat był po prostu. Czułem się słabo. I w ogóle, i wiecie, przyszedłem, wziąłem lek, mówię, pośpię sobie dzisiaj trochę dłużej, bo się nie da. Było ciężko, jeszcze ciężka nocka w miarę.
There is nowhere to run, Shang Tsung.
Ale jakoś minęło, także nieźle.
Nowhere to hide.
I co, dzisiaj ostatni dzień roboty. To ostatnia noc roboty, teoretycznie.
We have banded together to rid all timelines of your evil.
Także fajnie. Pamiętajcie, że w niedzielę będzie stream zapewne o dziewiętnastej, o Boże, o dziewiętnastej, także zapraszam was
The threat you pose to them ends today.
Such certainty, Liu Kang, that this battle will end in your favor.
serdecznie z inwazji. No i co? Pamiętajcie, żeby zostawić lajka w górę, subskrypcję, komentarz, jeżeli macie taką ochotę.
It can end no other way, because across all timelines, the arc of history bends toward justice.
I tyle, moi drodzy, i tyle. I tyle. Co ja wam mogę powiedzieć?
Does it?
Było ciężko wczoraj, ale dałem radę jakimś cudem.
In this timeline, it bends toward me.
Bolało mnie wszystko, ale dałem radę, dałem radę. Jutro sobie z rana wstanę. Po nocce chwilę pośpię. Pójdę gdzieś do jakiegoś sklepu, żeby kupić sobie jakiś płaszcz taki ładny, jakiś czarny, bo mam ochotę sobie kupić taki płaszcz.
Behold, Liu Kang, the hell I unleash upon you.
Także czekam, czekam na jutrzejszy dzień. Nie powiem. No i Quan Chi, proszę państwa, jest i on. Jest i on. Kenshim nie pamiętam kombosów, moi drodzy, tam. Ale to wiecie, to jest tylko i wyłącznie... Yy, no, żeby dialogi zobaczyć, jakie będą tutaj miały tutaj postacie, także... Nie chcemy kombosów jakichś tam, i tak sobie coś wymyślimy na pewno. Coś tam sobie wykombinujemy na spokojnie. No worries, guys, no worries. Także jutro odcineczek, moi drodzy, jakiś wam wrzucę, a w niedzielę odcineczek i live, bo muszę też nagrać Phasmo właśnie na zapas te pięć odcinków, także powodzenia dla mnie. Muszę się za to wziąć w sobotę, no. Sobotaju, sobotaju. Ale nie robię live'a ani nic, więc... Więc postaram się to nagrać. No dobra. Lecimy Kenshikiem. It's only a little bit further, Kenshi. Follow me będzie potem. Iś. Dobrze. Iś, iś.
Hello? Who's first? O, siema. No dobra. Okej. Oj, lag. Okej, nie pamiętam żadnych knock-upów ani... Okej, jakieś spele, czekajcie, pauzę kliknąłem, dlatego jest mega lag, ale unlucky. Ja chcę zobaczyć, halo, gierko, proszę. Okej, dziękuję. O kurde, ja mam dużo tych. A, to jest to, dobra, Ancestors, I remember. O kurde. Jak jest B? Ja jestem U P O? Jestem U P O, ale... <laughs> Przepraszam, Boże, kaszelek. Okej, nie wiem, jakie kombo nim zrobić. Ale to kiedyś nagrywałem nim tego Classic Towera chyba? Nie pamiętam, czy nim było już? Było, było. O, Cyber Smoke, siema.
I will not yield.
No i bardzo dobrze.
Fight.
Ała. A to jest to ładowanie, dobra. No to to wiemy. Oj. Ten Smoke zawsze napierdziela jak dziki, naprawdę, nie? Powiem wam, że... Ale gumę. Nie wiem, co to robi, ale nie wnikam. Natarcie dusz. Okej. Spokojnie, my sprawdzamy kombosy tutaj jakieś, a nie. Ej, nie wiem, co to jest, ja naprawdę nie umiem. Tym Kenshi. Powiem wam, to jest wyższy poziom kancera, tak czuję. Ogólnie rzecz biorąc. Kenshi uderzy Kenshiego, patrzcie to. Jaj. Dobrze. Reptilka, reptilka.
Tyra, don't waver.
Dobra. Yy, jeszcze takie coś. A, to jest ten dash taki, dobra, wiem. Ła. Mogę coś zrobić, czy niezbyt? Może jakie warzywo, proszę państwa. Uderzyłem niby ją, ale... Jakikolwiek kombos proszę, bo jest niedobrze. X, Y, Y. Okej, to jest taki knock-up jakby. Okej. Dobra, grabik. Iś. Ale jest naprawdę warzywo gaming, moi drodzy, holy moly. Nie potrafię tym Kenshi, powiem wam, naprawdę. Nie potrafię totalnie. Stay hydrated, moi drodzy, dzisiaj mamy y, wodę z sokiem malinowym.
Tak jest.
You face the greatest warrior who ever lived.
O Boże, znowu on, jak ja nienawidzę go. Dlatego, że to jest głównie pieprzony. Okej, ładnie. Jakiś combo z X, B, X na przykład. O, fajnie, fajnie wygląda. No se poklikam, coś poklikam i w końcu coś wyjdzie, nie? Jakby. Okej, Liu Kang, dawaj. Dobra, tych Ancestors zawsze miło jest przyzwać w sumie, bo... Okej, nice'u. Nice'u, nice'u, pomalutku, aż do skutku, moi drodzy. Pomalutku, aż do skutku. Loadingi nie trwają jakoś niesamowicie długo, co jest szokujące dla mnie. Bardzo mnie to cieszy. O, kurwa. <coughs> No. Ale dzisiaj, moi drodzy, trochę lepiej się czuję. Mniej mnie mięśnie to bolą, ale wciąż trochę bolą, czuję. Ale ostatnia noc, to tam damy radę, no. Już jest grudzień, moi drodzy. Merry Christmas, Merry Chrysler. Merry Crisis. Dobra, dawać jaj. A, a, a. No dobra. Who will be next? Siema.
You can't fight in blinding rain.
O! O ty kurde, taki jesteś kozak. No, no. Yusana Wakuk. Dobra. Już. O, i Enchanted. O, jednak nie tym razem. E. Dobrze. Mamy to. Coś tam ostro drze mordę. Nie wnikam. No witam. Czworga wspaniałych. Allow me.
Allow me.
No. Już. Ty masz chyba, nie wiem z czego te wachlarze, moja droga, naprawdę. Pitanko. Ale nie wnikam.
Thanks, Kitana.
Thanks, Kitana.
You're welcome. Now hurry. There's no time to waste.
Jo! No dobra.
How quickly will you flame out?
Excuse me? Drugi raz to jest najgorszy odcinek normalnie. Co tu się odpieprza? Dobrze, będę cię napierdzielał króciutko, kolego. You have no fucking chance. Nie ma. Ej, jak był ten rush do przodu? Nie pamiętam, nie tak. Już! I jeszcze raz. I mocniej, i szybciej. No i nara. Drugi raz Kung Lao jako Skorpion. Hell no, man. To się nie mogło wydarzyć. Tylko wtedy chyba było Skorpion jako Kung Lao, a teraz właśnie było Kung Lao jako Skorpion chyba, bo taki bardziej wdzianko takie miał właśnie Skorpion, takie Kung Laowe bardziej. Tak mi się wydaje. Się mam mroczny Raidenie młody.
Jako Kung Lao. Też ciekawe. Nara, kurde. Who will be next?
You won't get through me.
<laughs> O, Mileena Chi.
Fight.
Mileena Chi. O, lag. E, Boże. Wiem, że lubisz dosiadę, Milenko. Ale... Może nie na mnie, co? Oj. Cancer Gaming. No, koleżanka nieźle blokuje, ale nie mogę nic zrobić. Halo. Excuse me. Dobra. Ale gumę. Dobra, to było bliskie. Nie wiem, nagle mój mózg, zap- mój mózg zapomniał wszystkie kombosy. Całkiem interesujące. Assist me, Quan Chi.
Assist me, Quan Chi.
Indeed. In fucking deed, bro. Ja, it. Dobrze, pora na Milenki. Siabada Milenki, ty ja. Siabada, ty ja. Iś. Iś. Dobrze. Iś. Hmm, Drugi raz się oczy przebiją? Kenshi? <laughs> Byłoby zabawnie, nie uważasz? Dla kogo zabawnie, dlatego zabawnie. Dobra, czy pobijemy rekord dwóch sekund? Chyba się nie da nawet, bo to chyba się zaczyna od dziewięciu, tak mi się wydaje, ale było bardzo szybko. Nie ma co. No dobra. Bardzo ładnie. Teraz wiadomo, co się stanie, czyli atak od tylca. Iś, iś, iś. <clears throat> Ale zmiana. Hurry, Kenshi, you're almost there. No zobaczymy, ile to będzie trwało ten loading ogólnie rzecz biorąc. Też jestem ciekaw. Jestem ciekaw, jestem ciekaw, ale mam nadzieję, że imo szybko. Ponieważ co ja tu mogę, moi drodzy, komentować? Opowiedziałem, jak tam nocka minęła. Powiedziałem wszystko. W sumie co dzisiaj, co dzisiaj się stało, co wczoraj się działo. No dzisiaj to się jeszcze nic nie stało, dopiero wstałem w sumie i nagrałem odcinek od razu po wstaniu. Także jakby wiecie, tutaj tak, tak się widzicie, odwdzięczam wam za to, że jesteście. Wstaję po nocce, od razu nagrywam odcinek, od razu, instantly. Pewnie po moim głosie jeszcze i tak słychać, właśnie jestem taki niedobudzony trochę, ale to też przez to właśnie, że czuję się taki trochę sick. Nie ukrywam. Także Tia.
Ciągle też takie suche usta wyczuwam, wiecie? Dziwna sprawa troszkę. Od wczoraj rzeczywiście także. No proszę, dawaj. Hurry, Kenshi. You're almost there. Poproszę. W ogóle, moi drodzy, jakieś przecieki były. Pierwszy raz już tam było widać y, pierwszy dialog y, Quan Chi z y, Shang Tsungiem. I podczas tej animacji takie coś się tam stykają, kurczę, rękoma, to było widać Chameleon. Więc bardzo prawdopodobne, że kolejną y, cameo postacią będzie Chameleon, także bardzo fajnie. O, słuchaj.
Hurry, Kenshi.
You're almost there. No. No dobrze. To wleci? Sub-Zero.
Prepared to be cut down?
No a jak? The final cutdown. Już. Oj. I. O, what the fuck? Koleżanko. Koleżanko. <clears throat> Okej, okej. Już. Nie ma takiego bicia. Liu Kang. Dobrze. Thank for helping, man. Frostka pierdzielona. Who's next and who's last? <clears throat> No okej, no jako Lu. A, Cassie tam jęczy, proszę państwa. Okej. Oj. Też umiem to robić, tylko tym o. Ale gumę. O ty chamie. Iś. Iś. To nie ma takiego oręża aż chyba, wiecie? No shit, Piotrze, takie. Sobie teraz mówicie pewnie. Ale gumę. Nie, mój mózg nie funkcjonuje, moi drodzy, dobrze. Podbródkowy, no i do widzenia. I nadchodzimy do Shang Tsunga. Do Szymona Trąbalskiego, moi drodzy. Ja, idź, it's only a little bit further, Kenshi.
It's only a little further, Kenshi. Follow me.
No. Idziemy, tuptamy. O, ho, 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 o. No. Siema. Your defenses failed, Shang Tsung.
Your defenses have failed, Shang Tsung. This is over.
<laughs> Is over.
I do not think so.
No, not think so. Realize, sorcerer.
Realize, sorcerer, that you've brought this on yourself.
<laughs> O Jezus. And ego.
Avarice and ego have again proved your undoing.
O Boże.
We have no choice but to eradicate you.
It is you who will be eradicated.
It is you who will be eradicated.
You and your followers.
You and your followers. And once you are dead, all timelines will be mine.
<laughs> O Boże, all time-wise will be mine. <laughs> Jezusie. Dialogi normalnie na pamięć, moi drodzy, tak jakby nie patrzeć. Już tak tyle razy już to przechodzimy, za niedługo koniec serii Armagedonu.
Został jeszcze Gerasik. Geras, yy, Ashra, Havik, Baraka. Nie wiem, czy ktoś jeszcze. Także no, coraz bliżej końca, moi drodzy. Ura! Dobrze, Lu, dawaj, iś, iś. Lecisz w nimi, tygrysie. Moczku. Iś. Adon. Iś. Wow. Iś, iś. No, no dobra. Pora na mnie. Cancer mój Kenshi Gaming tutaj. Może od razu sobie przywołajmy tego, przywołajmy tego Ancestors mojego, żeby pan pomagał troszkę w fajcie może. <clears throat> Myślę, że byłby całkiem rozsądny pomysł. <clears throat>
Your position is precarious.
No, tak jest.
To survive, you must submit.
Yes. The question you must ask is, if Liu Kang couldn't finish us, how possibly could you?
Hmm. Dobra, dobra. Nie kozacz tam, cieciu.
Fight.
Okej, ała. Ej, yo, ej, yo, ej, yo. Dobra, dawaj go tam. Ancestorze, oj. O. Już. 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 <laughs> Okej, okay, fancy geek. No dobrze, and they call me the chosen one. Dziękuję bardzo.
And they called me the Chosen One.
You honor me, Liu Kang.
Hmm.
May I end this?
Hmm, okej.
You have done more than enough. Please permit me to end this.
Okay. Dobrze. Niech ci będzie, Lu. O, ho, ho, ho. No i ładnie. Ładnie, ładnie, moi drodzy, ładnie, ładnie.
May that be the last we see of you.
Będzie What happened, Liu Kang, albo coś takiego powie pewnie. Kenshi taki poważny w miarę, powiedzmy.
This can't be good.
A, a jednak, proszę bardzo.
Timeline. Without Shang Tsung to hold it together, it's falling apart.
Jednak kinda funny. <clears throat> Okej, okej.
You must return to your timeline before this one collapses.
No, nie było źle. Dialogi całkiem fajne, spoko, spoko.
Ken...
Thank you for your aid, Kenshi. May we one day meet again.
No, I hope so. No dobrze, moi drodzy. Także tak się prezentował rozdział Armagedonka rozegrany Kenshim. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli tak, pamiętajcie o lajkensie, o subskrypcji. No i co? No i ja się z wami żegnam, tak właściwie. Widzimy się jutro na jakimś odcinku, a w niedzielę owszem także na odcinku, plus na live o dziewiętnastej z... Chyba, tak mi się wydaje. Zobaczymy. Dobra, nieważne. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się. Do następnego i pa pa.